Witam Was na moim następnym filmiku. Dzisiaj dokończymy otwieranie Elite Trainer Boxa Twilight Masquerade. Tutaj mamy koszuleczki. Ostatni filmik był naprawdę cudowny, bardzo fajny. A więc musicie go obejrzeć z pierwszej części. Dobra, 5 boosterków tego cudownego dodatku. A więc zobaczymy, czy dropnie się coś jeszcze. Oj, bo mam już super dropy z tego dodatku. W sumie część z nich nie dropnąłem, tylko dostałem. No ale nieważne. I oczywiście kody za darmo są w moich filmikach. A więc jak sami nie zbieracie, a macie jakiegoś znajomego, który zbiera, możecie powiedzieć, żeby oglądał, bo daję kody. Zaraz. O Boże, źle przewinąłem. I od razu mamy kartę holo. Ale czemu musi być ten nieszczęsny Okidoki? A liczyłem na kogoś innego. Bardzo bym chciał mieć Munkidori, bo to jest mój ulubiony z chamskiej trójki, potem jest Fezandipiti, a ostatni jest Okidoki. No ale nie wiem, każdy pewnie ma inaczej. Elektryczna energia, Spinarak. Tutaj mamy Hisuian Growlithe, Poliwag. Ale piękna karta Aipom. Nie no, cudowna ona jest. Kruk. Palafin. A to jest Palafin ten. Wiecie, ten wykokszony taki. Tsugiri, Spinarak, Abra. Spoko, loko. Dobra. Ten Pokémon jakiś tam z kitakami. Lepiej już jakby dali tego, ewolucję Apple'a. Tak myślę, że bardziej jest lubiany. No ale to tylko moje zdanie. Oczywiście możecie swoje napisać w komentarzach. Kodzik. Wpiszcie go sobie. I jedziemy. Stalowa energia. Litwick. Poochyena. Hał, hał. Oto Palossand. Timbur. Bug, coś tam bug do złapania, bug Pokemonów. Aggron.
Clefable. Dipplin. I właśnie o nim mówiłem, że fajnie jakby go dali na boostery. Tutaj mamy Clefairy. <gasps> O, niezły drop. No super jest ten dodatek, drop lecą. Popatrzcie na tą kartę. To jest Magcargo EX. I ta karta podobno chyba też jest w miarę rzadka. A więc, oj, na pewno i tak by powędrowała do mojego albumu, ale na 100% i tak powędruje. Wiem, głupio gadam, ale <laughs> mam nadzieję, że chociaż wam się podoba. Dobra, tutaj mamy z tym, sterastalizowanym. Oj. W sumie tak ładnie otworzyłem ten booster, tak typowo. No ale nieważne. Mam już taki, a więc mi niepotrzebny. Kodzik. Kodzik, kodzik. Mamy. Ach. Dobra. Energy. Ogień. I lecimy. Crawdaunt. Farfetch'd. Torkoal. Kadabra. Dipplin. O! Chiu. To jest legenda z Paldei. Lucky coś tam hełm. To są te rzadkie karty, które ja dostałem. Ale takich chyba nie mam jeszcze. Ej, ona też pójdzie raczej do mojego albumu. Nie wiem, co znaczą te karty, ale są jakieś inne, błyszczące. A więc dołącza do Magcargo. I tutaj mamy Frogadier. Ewoluuje z Froakiego i Zapdos. Już nawet mam holo Zapdosa. Ale go też chyba dostałam w gratisie do Elite Trainer Boxa. Idzie na pewno pod nich on, bo nie pójdzie do mojego mega rzadkiego albumu. Bo ja część, wiecie, tych bardzo rzadkich wkładam do albumu, a te jakieś holo, co też wkładam w koszulki do boksa. A te zwyczajne to wkładam do tych takich innych albumów. Dużych. Dobra. Tu, tu, zobaczymy, jak los mi pomoże. Walcząca energia. Swirlix.
Tablup, April, Flabebe, Hassel, ten gościu ze szkoły. Tu jest Bloodborne, Ambipom, Ducklett, Growlithe i... Uuu, fajnie, bo Walking Week, czyli ten. Mam z nim Elite Trainer Box. To był super Elite Trainer Box, super dodatku. Jak nie widzieliście tamtego, oj, musicie obejrzeć. I co? I ostatni booster. No. Scarlet and Violet. Szkoda, że nie ma Asha już w anime. Jest nowe anime Horyzonty z Liko, Royem i Dot. Asha już w Paldei nie ma. Ciekawe, czy do niego powrócą. Choć tak by zakończyli Liko i Roya. No. No to by wtedy zakończyli ich tak szybko. To dziwne też trochę. O, te karty jeszcze najpierw ułożę, żeby nie było tak jakoś ten świńsko. Dobra, zaraz szybko je ułożę tutaj ładnie. Choć w sumie i tak pójdą. Tylko ja mam już mało tam miejsca w sumie na te karty. Oj. Dobra, tu one spadły tylko. Dobra, ładnie są już, na pewno ładnie niż były. Kod. I lecim na Szczecin. Tutaj Mroczna, Snorlax, Chimecho, Chimchar, Wyr, zaraz, nie wiem, jak się wymawiało. Tatsugiri, Farigiraf, jakaś tam gościuwa, Kilowater, Finizen, Alakazam pod koniec filmiku. Alakazam. Co? Tylko Alakazam. Ale i tak dobry Elite Trainer. No, a więc do następnego filmu. Mam nadzieję, że będzie niedługo. Pa!